Nie tyle firmę mieć po to, żeby ją budować na siłę, ale po to, żeby budować jak najfajniejsze swoje życie.
To idzie chyba na centymetry.
Michał, to nie jest za duża, powiedz sauna. Nie inwestujemy w to, co tak naprawdę jest dla nas. Ja tu zamieszkam. Znaczy trzeba czekać do emerytury, żeby powiedz, zacząć z tego sobie korzystać.
Oczywiście, że nie, bo na podwórku jest zimno, chce się do takiego ciepełka usiąść, poleżeć. Włączasz sobie bąbelki, muzykę, leżysz sobie 2, 3, 4 godziny.
No to powiedz jakieś minusy tego biznesu. Partnerem odcinka jest firma Logbar, producent domów energooszczędnych. Więcej informacji na www.domwceniemieszkania.pl. Dzień dobry moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Dzisiaj odcinek jak w tytule Budujemy domowe, ogrodowe spa. Brzmi być może bardzo hucznie, ale będzie to prosta sauna, mała balia i takie ogrodowe jacuzzi. Witamy Was serdecznie w moim garażu. Witam Was tutaj z mopem w ręku. Moi drodzy, troszeczkę dzisiaj będzie o ogrodzie, troszeczkę o zdrowiu, trochę o takiej ogrodowej architekturze, ale przede wszystkim o tym, żeby nie tyle kupować przedmioty, co z nich korzystać, nie tyle firmę mieć po to, żeby ją budować na siłę, ale po to, żeby budować jak najfajniejsze swoje życie. Przykład mojej firmy to są właśnie te nieruchomości pod wynajem. Kończymy w tej chwili z 8 czy 10 sztuk. To był naprawdę ogromny kawał pracy. Łatwo się mieszkania kupuje, dużo trudniej te mieszkania sfinansować, a najtrudniej je wykończyć, wyposażyć. Dziękuję firmom, które mi pomogły, pomagają. A teraz, moi drodzy, Was zapraszam, bo będzie tutaj mała metamorfoza podwórka. Usunęliśmy, kochani, trochę drzew. Trawa niestety z zeszłego się roku nie przyjęła, więc do wymiany. Usunęliśmy parę niepotrzebnych krzaczków, parę drzewek i jaki mamy plan? Tutaj stanie lada chwila sauna, tutaj stanie balia i ta beczka do kąpieli już jest. Także wiele się nie zmieni, ale dojdzie coś, na co naprawdę długo czekałem. Marzenia to jedno, a cele i ich realizacja to drugie. I jeszcze ciekawostka na początku odcinka. Panie Dominiku, czy możemy?
Tak.
Dominik maluje, tylko piąteczka. Bardzo chcę Ci...
Siema, ale poczekaj.
Chodź tam. Bardzo, bardzo chcę Ci podziękować, bo po 14 latach ten dach udało się doprowadzić do jakiegoś użytkowania.
Tak, oczywiście. Wygląda, myślę, że całkiem nieźle.
Dominiku, robimy transformację?
Tak, oczywiście, że tak.
Kostka?
Tak.
Wymieniamy czy myjemy?
Chyba umyjemy jednak.
Okej.
No.
Dbajcie nie tylko o swoje mieszkanie, nie tylko o swój dom, ale też wszystko, co wokół. Moi drodzy, i stało się, jesteśmy w Łodzi. Krzysztofie, jak droga, powiedz?
Witam. Super droga, wszystko się udało, deszcz nie padał, także działamy.
Ile taki ładunek waży?
Ten ładunek waży około 1,5 tony.
Okej. Masz na to sposób, żeby to bezpiecznie zrzucić?
Tak, robimy to już nie pierwszy raz, także spokojnie operator został poinstruowany i będziemy działać i powoli to rozładowywać.
Tego w kadrze nie widzicie, ale prawie 10 osób zaangażowanych, żeby zrzucić trzy ciekawe sprzęty. Wjeżdżamy na podwórko.
Do góry!
Super. Balia już jest postawiona, zaraz jedziemy z sauną. Do góry i od siebie delikatnie. Kurde, idzie chyba na centymetry, ale damy radę.
Krzysztofie, sauna przyjeżdża.
Tak.
Mamy wielki finał, wielki odbiór. Pytasz, gdzie ustawić.
Tak, pytam, gdzie ustawić? Do lewej, do prawej?
A powiedz dla osób, które chcą taką saunę zamówić, czy tego typu właśnie betonowa tutaj podmuróweczka przyda się?
Jak najbardziej. Jak najbardziej podłoże powinno być utwardzone, czy to deską tarasową, czy jakimiś płytami, czy polbrukiem.
Płyty? Tak?
Musi być to ziemia wypoziomowana.
U nas wygląda, zobaczcie, to w ten sposób. 2,40 ma sauna głębokości, 2,50 ma po szerokości i za chwilkę stanie już na właściwym miejscu. No powiem Ci, jakbym do dziecka po szpitala przyjechał na własnym podwórku.
No ale widzisz, mówię, że jest duża, będzie idealna.
Jest ogromne. To miało być dwuosobowe, moi drodzy, a wejdą tutaj teściowie, dziadkowie, ciocia, wujek, jeszcze nie jeden widz. Co mam powiedzieć? Że jestem w chuj szczęśliwy? Tylko to w chuj wypikaj. Nie można tak mówić na YouTubie, bo czasem małe dzieci oglądają.
Najgorsze za nami, sauna już stoi, już teraz została tylko drobnica. Kuba, już masz wszystko rozładowane, za chwilę zobaczysz efekt końcowy.
No, za chwilę, moi drodzy, na filmie nas to jeszcze kosztuje kilka, kilkanaście dni pracy. Trzeba zrobić trawnik, podłączyć wszystkie sprzęty, przeszkolenie przejść.
Dokładnie. Szkolenie, tak, na temat chemii, prądu.
Jak tego używać, ale to już za chwilę. Na wiele nieruchomości, które gdzieś tam w życiu zamawiałem, kupowałem, to saunę nazwać ruchomością czy nieruchomością, nie wiem, ale daje dużo więcej frajdy niż niejedna inwestycja kapitałowa.
Przyjebiemy wkrętem.
Czy Krzysztof pyta, czy nie jest za duża, tak? No chodźcie, zobaczymy. Chodźcie, zobaczymy. Ja pierdziu. Krzysztofowi to jest dla dwóch osób.
To jest dla dwóch osób.
Ja pierdyka.
Możesz się położyć ty i żona lub jakiś kolega. Tak jak już wspomniałem, są tu płytki solne. Też bardzo ważna sprawa. Wentylacja. Po skończonym saunowaniu zawsze otwieramy. Sauna musi się przewietrzyć, zostawiamy otwarte drzwi. To jest naturalne, surowe drewno, także wilgoci nie lubi. Musi być przewiewnie, sucho w niej i będzie służyła wiele, wiele lat.
No i chyba robotę robi to szkło.
No i te przeszklenie.
Daje. I co mówisz, po saunowaniu beczka.
Po saunowaniu beczka i to naprawdę daje dużo, dużo lepszy efekt.
Zobaczymy beczkę?
Zobaczymy beczkę.
Okej.
A w jakiej kolejności, powiedz, korzystałbyś z tej bali? Bo mamy saunę, mamy później zimną wodę, mamy beczkę, a co powiedz z balią?
To znaczy?
Czy najpierw się w tej bali wygrzać, czy później?
Słuchajcie, sauna to jest typowy relaks, zdrowie i to wszystko, a balia, jacuzzi to jest typowa rekreacja, także dzieci, rodzina, znajomi.
Zajrzymy?
Zajrzymy.
No i też były obawy, powiedz, że będzie to za duże, ale okazuje się, że na podwórku wygląda to zupełnie inaczej.
Na podwórku wygląda zupełnie inaczej, wygląda trochę jak mini basen. Ciężko już znaleźć większy model, ale z Twoim wzrostem wydaje mi się, że jest to idealne rozwiązanie.
I jeżeli chodzi właśnie o nagrzewanie tutaj, ile to potrzebujemy czasu?
Tutaj nas ograniczało trochę moc do tego domu, także tu wstawiliśmy grzałkę tylko 3 kW, ale można wstawić 6, 9 kW. Ale nawet jeżeli elektryk powie, że możemy dać większą grzałkę, nie ma problemu, wymienimy, mamy na to miejsce i możliwości.
A przy tej grzałce to jest ileś 7-8 godzin, tak?
Przy tej grzałce to jest 7-8 godzin na pewno.
Czyli trzeba rano sobie nagrzać, żeby mieć na wieczór.
Tak, jak chcemy na wieczór z rana sobie kliknąć, niech się grzeje.
I wszystko...
Wszystko jest ocieplone, też jest wszystko na Wi-Fi, na telefon, na guzik, sterowanie jest dotykowe. Też mamy specjalnie skomponowaną do bali chemię basenową.
Aha.
Jest na bazie aktywnego tlenu, nie chloru, jest prozdrowotna. Aktywny tlen jest to nic innego jak woda utleniona, także nawet jeżeli trochę przeholujemy z tą chemią, to nic się takiego nie staje. Tak jak mówiłem, jest to woda utleniona, do tego są jeszcze jakieś inne tam środki, które uzdatniają wodę, nadają jej piękny kolor. Spokojnie możemy przez kilka miesięcy nie wymieniać tej wody i cieszyć się.
Robimy tu porządek i wielkie otwarcie w małym ogródku.
Robimy tu porządek, wielkie otwarcie, wpadamy, wszystko włączamy, grzejemy i bawimy się.
W filmiku minęło kilka minut, w realu minęło kilka tygodni. Chciałem Wam pokazać nie metamorfozę mieszkania, ale tym razem metamorfozę malutkiego miejskiego ogródka, co udało się zrobić na, nie wiem, 200-220 metrach. Marzenie, o którym myślało się przez wiele lat, gdzieś kiełkowało w głowie. Zabrałem Was ostatnio do producenta, do Bielska Podlaskiego. Tam zobaczyliśmy, jak z drewna można zrobić w małym polskim zakładzie naprawdę fajne rzeczy. Dzisiaj przenosimy się do mojego ogródka. Po co to wszystko było zrobione? Moi drodzy, na pewno nie jest to jakaś ekspozycja, na pewno nie jest coś, co ma cieszyć oko, tylko coś, z czego się korzystać. To, że sauna mi się przyda, to, że beczka do morsowania mi się przyda, to wiedziałem, ale największym zaskoczeniem było jacuzzi, z którego Do którego codziennie chce się na pół godziny wejść i z którego niespecjalnie chce się wychodzić. Ocencie proszę projekt żony, ocencie projekt budowlańców. Wiele rąk i o tym też dzisiaj odcinek jest potrzebnych, żeby dany projekt, moi drodzy, wykończyć. Jest z nami dzisiaj Krzysztof. Krzysztofie, zapraszamy Ciebie serdecznie z Polskiej Bani. Powiedz mi proszę, jak Tobie, producentowi, dostawcy, podoba się nasz projekt?
Bardzo mi się podoba. Na początku myśleliśmy, mieliśmy obawy, czy to wszystko się zmieści na tym podwórku, czy jacuzzi nie jest za duże, czy sauna nie jest za duża. Mierzyliśmy to chyba z 4 czy 5 razy, no ale w końcu okazało się, że pasuje idealnie, wygląda wszystko pięknie. Zajęło to nam parę tygodni, tobie również. No i co mogę powiedzieć? Wyszło, mi się wydaje, że cudownie.
Powiedz, Polacy, ja w każdym razie myślę, że zaliczam się do tego grona, zwlekają. Tak nie wiedzą, czy warto, czy nie warto, trochę szkoda tej kasy. Tutaj to jacuzzi, powiedz, to jest mniej więcej jaki koszt?
Niecałe 20 tysięcy.
20 tysięcy złotych.
Tak.
Tego typu sauna?
No taka sauna akurat jak u Ciebie około 40.
No ale ja lubię przesadzać. Natomiast jest to kilkadziesiąt tysięcy złotych, można taniej.
Można. Można taniej, można drożej.
Najtańsza sauna u Was? Najtańsza sauna u Was?
Najtańsza sauna 15 tysięcy złotych.
A najtańsze jacuzzi?
10 tysięcy złotych.
Czyli za 25 tysięcy złotych można zrobić sobie mały raj. Dlaczego, powiedz, inwestujemy w samochody, w motocykle, w firmy, w komputery, w sprzęty? Nie inwestujemy w to, co tak naprawdę jest dla nas.
Coraz więcej ludzi przekonuje się do tego, dzwonią prezesi firm, dyrektorzy, chcą mieć coś u siebie spokojnie, odseparować się od całego otoczenia. W Giżycku, na Mazurach, w górach, gdziekolwiek, w dużych mieszkaniach, w małych mieszkaniach, w Łodzi przede wszystkim.
W Łodzi. Przede wszystkim w Łodzi.
Przede wszystkim w Łodzi. No i co, wydaje mi się, że jednak warto, tak? Tak jak na początku byłeś przekonany, że ja chcę saunę, ja chcę saunę. Ela mówiła, dobrze było jeszcze mieć jacuzzi. Namawiałem cię, mówię, Kuba, zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz. No i jak coś okazało.
No, jacuzzi niestety wygrywa, ale zacząłeś od sauny, to jakbyś mógł podpowiedzieć, niech ten...
Tak.
Ja z swojej strony, jeżeli mogę dać jakąś poradę. Za długo zwlekałem. Po prostu się czeka, czeka, odkłada, przekłada. Jak już człowiek to zrobi, przemęczy się, to trochę prac było niestety. Naprawdę warto i zadbać o siebie. Bo jeżeli my będziemy słabi, my będziemy niewyspani, my będziemy zmęczeni, to tej naszej firmy bidnej po prostu nie będzie.
Tak, ale też bardzo często odzywają się do nas klienci, proszą o ofertę, jakieś porady i takie inne rzeczy i później po 2, 3, 4, 5 miesiącach dzwonią. Panie Krzysztofie, dzwoniłam 5 miesięcy temu, przedyskutowaliśmy to z mężem, wydaje nam się, że to jest odpowiedni moment, jaki jest czas oczekiwania, ile pieniędzy trzeba wydać, co musi być po naszej stronie zapewnione, bo to też klienci często nie wiedzą, często pytają.
No właśnie, bo przecież był kłopot z siłą.
Tak,
Ciągnęliśmy tutaj od domu, moi drodzy, dwa kable. Tam w elektrowni trzeba było podanie pisać i zgłaszać, że będzie tam większa moc. Ja się na tym zupełnie nie znam, ale moc jest taka, żeby wystarczyło.
tak.
I mamy, Krzysztofie, saunę. To nie musi być kwadrat.
Nie musi być.
No ale u nas jest kwadrat, jakbyś mógł powiedzieć okiem producenta trzy słowa o tym przedmiocie.
Akurat ten model ma 2,5 metra na 2,5 metra, duże przeszklenie, pakiet dwuszybowy, jednokomorowy, wszystko zrobione jest z modrzewia, w środku jest osika, Skandynawska, piec bardzo ładny.
Chodźcie, zobaczymy. Powiedz, czy robotę robi ta szyba?
Mega, mega, mega. Ona też, może tego nie widać, ale ona jest podwójnie brązowa, troszkę przyciemnia całość z zewnątrz, także
Jest sens dopłacić tą dychę, żeby ta sauna była większa?
według mnie, jeżeli ktoś wydaje już jakieś pieniądze, to powinno być to przede wszystkim komfortowe. Można zrobić węższe ławki, tą, można nie robić oparcia, wszystko zmniejszyć, ale po co? Jeżeli chcemy wydać te pieniądze, już ma to służyć 10, 15, 20 lat, to niech to będzie komfortowe, to żeby to nie było za małe, tylko żeby człowiek widział tą przestrzeń, to wszystko i żeby taki gość jak ty o takim wzroście mógł po prostu się położyć.
No bo co, testujemy. Można się tu położyć? Testujemy, moi drodzy. No co, metr kurde 85 i jeszcze głowa ma odrobinę, kochani, przestrzeni.
Tak.
Powiedz mi, Krzysztofie, jest taki zarzut znajomych, rodziny: Kuba, nie będziesz z tego korzystał. Zrobisz, pieniądze wydane, instalacje zrobione, nie będziesz z tego korzystał. Jak powiedz, co mówią klienci?
Znaczy, według mnie są różni klienci. Są tacy, którzy korzystają, są tacy, którzy nie korzystają, ale większość, jeżeli kupuje, to już po prostu z zamiarem, żeby było zdrowo, żeby sobie odpocząć, żeby choćby nie wiem, co się działo, skorzystać z tego 2-3 razy w tygodniu, to ci klienci bardzo często z tego korzystają i są zadowoleni przede wszystkim. Mówią o tym swoim znajomym, rodzinie. Bardzo często ktoś do nas dlatego trafia z poczty pantoflowej. Pyta co, jak, dlaczego, dlaczego warto, co warto, czego nie warto. Ja zawsze namawiam na te jacuzzi, bo raczej też
To zaraz dojdziemy, zaraz dojdziemy. Ty mnie wkurzyłeś, ty mnie wkurzyłeś.
tak, większość ludzi myśli, a sauna, sauna, ale tak naprawdę te jacuzzi jest mega.
Co musimy technicznie wiedzieć, powiedz? No bo cena, mówisz, 15-40 tysięcy, tak? Żeby wystartować.
Tak, no nawet więcej, ale no powiedzmy, jeszcze można, można.
Jeszcze więcej, można? Czyli są lepsze sauny? No to punkt dla Krzyśka oczywiście. Przegrałem, przegrałem, ja lubię przegrywać na tych filmach, czyli są lepsi. Musimy mieć siłę pociągniętą. Piecyk, mówisz, taki nagrzewa, mi to półtorej godzinki wystarcza.
Mi się wydaje, że zimą do 2 godzin powinno już tutaj być 80 stopni, co według mnie jest idealną temperaturą, ale każdy ma swoje upodobania.
Partnerem odcinka jest firma Logbar, producent domów energooszczędnych. Więcej informacji na www.domwceniemieszkania.pl. Ja mam, Krzysztof, taki plan, że latem nie chce się tu aż tak przychodzić. Chyba że jest wieczór, natomiast w zimę tego ciepła brakuje. Co to, powiedz, są za czynniki, że tak nas pcha do tego ciepła?
No pewnie. Trudno mi powiedzieć, ale to po prostu chyba jest fizyka. Po prostu na podwórku jest zimno, chce się do takiego ciepełka usiąść, poleżeć, posłuchać muzyki w spokoju. Nikt ci nie będzie gitary zawracał, telefon zostawiamy w domu i po prostu nic nie robimy, tylko leżymy.
A stymulowanie, powiedz, ciepłem?
Hartowanie po takiej saunie od razu tutaj stoi beczka do schładzania.
Chodźcie, zobaczymy właśnie, bo to jest no, taki plan Który stosuję w sumie od 20 lat, tylko masz jakiś patent na to, żeby... No bo ta woda dzisiaj ma, nie wiem, z 20 stopni załóżmy, tak? Czy 22.
Tak.
Jest różnica, ale jakieś lodziarki, kostkarki.
Jesteśmy w trakcie teraz rozmów z trzema firmami, które robią takie mini chłodziarki, które właśnie taką wodę schłodzą nam do 5-6 stopni. Będzie stała temperatura zawsze, kiedy z rana.
Tak? I tą również?
Tak, to przebudujemy albo zrobimy nową, nie ma problemu.
Super.
Ale i wtedy zawsze sobie po saunowaniu od razu wskakujemy do chłodnej wody. I tak jak byliśmy u Ciebie na tym Middle Campie, rozmawialiśmy z Adam.
Mhm. Adam.
Adam właśnie mówił też, że najlepsza temperatura jest 5-6 stopni, trzeba wytrzymać minutę, to co robiliśmy na Middle Campie, i wtedy ten efekt prozdrowotny jest najmocniejszy.
Wyobraźcie sobie, że na tym, no to na tych Mazurach było ze 100 osób, ale większość osób weszła do ultralodowatej wody.
Tak, tak.
Ludzie, którzy nigdy w życiu tego nie...
Wsypaliśmy tam 50 kg lodu, żeby nie było za ciepło.
Tak, ale okazuje się, że można się przełamać. Ja też mam, myślę, że to też może być rada. Nie trzeba od razu wywalać tak dużych pieniędzy, żeby z tego gdzieś zacząć korzystać i chociażby taką beczkę sobie zafundować, nawet jak nie ma tego kawałka ogródka na tarasie.
Tak, ale to bardzo często klienci najpierw na przykład kupują beczkę do schładzania i później dzwonią po miesiącu: Panie Krzysztofie, jednak ja bym chyba saunę jeszcze, jakby Pan mógł mi saunę wycenić, jakie pieniądze, to, tamto. Dlatego pytam, czy później na drewno, czy na prąd, co u Państwa jest z prądem, czy można to jakoś przywieźć, czy trzeba to u Państwa zbudować na podwórku, bo czasami też były takie przypadki, że klient chce, chce, mówi dobra, robimy. A ja mówię, to proszę film pokazać, nakręcić mi, jak my to mamy wieść. Okazuje się, że tam nie ma tego jak wieść i trzeba to zrobić u klienta na miejscu.
Ale mówisz na podwórku, a jeżeli ktoś chce mieć to u siebie wewnątrz, gdzieś w mieszkaniu.
Też mamy w tej chwili bardzo dużo, dużo zapytań do szeregówek, do domów. Są jakieś takie mini komórki, jakieś zakamarki w domu.
A mieszkania pod wynajem?
A mieszkanie pod wynajem?
Żeby drożej wynajmować?
Oczywiście, że tak. W Rzeszowie mamy takie jedno mieszkanie, klient przebudował 64 metry, miał na dwóch poziomach. Górne wynajmuje na doby, stoi tam nasze jacuzzi, takie małe, dwuosobowe. Bardzo dobrze mu się to sprawdza, bierze konkretny pieniądz za jeden dzień, mówi, że praktycznie non-stop ma obłożenie.
Czyli jak macie domek, a to akurat też jest w tej chwili moja domena, bo w te domki wszedłem, czy właśnie mieszkanie z kawałkiem ogródka, zwłaszcza na krótki termin, może to bardzo nie tylko podrożyć nieruchomość, ale właśnie ten wzrost wartości samego najmu, samego czynszu.
Oczywiście.
No i creme de la creme, Krzysztofie, to ty jesteś sprzedawcą czy handlowcem, ale powiedziałeś, Kuba, weź jacuzzi i duże jacuzzi.
I duże jacuzzi, tak.
No i zwracam ci honor, bo ja byłem sceptyczny. Mówię, dobra, niech będzie i tak dalej, natomiast no nie ukrywam, że tutaj ta głowa resetuje się po prostu najfajniej.
Ja nie wiem, ale według mnie to jest piękne urządzenie, cudowne.
Dlaczego?
Moja siostra na początku też kupiła saunę, bo mówi sauna, sauna, sauna. Później męża przekonała do jacuzzi. Siedzą w tym jacuzzi praktycznie 2-3 razy w tygodniu, oni, dzieci. Włączasz sobie bąbelki, muzykę, leżysz sobie 2, 3, 4 godziny, tak? I jaki masz rekord na razie?
No 4 godziny, no 4. <laughs> Nie, tak, ale wiesz co, te 20 minut robią naprawdę dużo.
4.
Te pół godziny robi bardzo dużo, dużo się mówi dzisiaj o medytacji. Medytacja kojarzy się, wiesz, z Tybetem, nie wiem, z jakimś kocykiem, z nie wiadomo, jakimś tajemną sztuką, kiedy chodzi o to, żeby się po prostu na chwilkę wyłączyć. Te bąbelki sprawiają, że ta głowa nagle przestaje myśleć. Słyszysz ten dźwięk wody, który bardzo pomaga, widzisz odrobinę tych krzaczków, które postawiliśmy, przenosisz się do jakiegoś spokojniejszego świata.
Tak. Tak, jakiś tam, nie wiem, mini dmuchany materacek i w takiej dużej jacuzzi, czy ja, czy ty potrafimy sobie wyprostować nogi, poleżeć, zrelaksować się.
Dokładnie.
Teraz jest idealna pogoda, mamy lato, jesień, woda u Ciebie akurat jest non-stop ciepła, stała temperatura. Także na nic nie musimy czekać, wystarczyło tylko po prostu chęci.
Znaczy trzeba czekać do emerytury, żeby zacząć z tego sobie korzystać.
Oczywiście, że nie, bez sensu jest z tym czekać do emerytury. Jeżeli mamy jakiś tam wolny kapitał, mamy miejsce, gdzie to postawić, według mnie nic nie trzeba zrobić, więcej nie trzeba robić, tylko zadzwonić, popytać, czy nie wiem, zadać kilka trudnych pytań, co, jak, dlaczego i po prostu korzystać, tak, i stwierdzić.
Ja mam takie przewrotne pytanie, bo wiesz, kojarzyć to z luksusem. Sauna, jacuzzi, tu, tego, wiesz. Tymczasem, czy nie jest odwrotnie, że my myślimy, że luksusem jest daleka podróż, drogi samochód, a kurczę, moczenie dupska w ciepłej wodzie się okazuje największym luksusem. Picie sobie kawki za złoty 20 ze swojego ekspresu.
I tak naprawdę niedużym kosztem, bo jedne wakacje za granicą, czy nawet u nas teraz w tej chwili na Mazurach, i mamy takie jacuzzi, z którego możemy korzystać 10-15 lat, możemy korzystać z niego cały rok, ono jest ocieplone, do tego przystosowane, nie ma problemu z mrozami.
Twoja ocena, powiedz, tego przedsięwzięcia? Bo ja się znam na niemieszkaniach. Uważam, że kumam małe mieszkanie, jak urządzić, jeden, dwa pokoje, nie znam się na ogródkach, robiliśmy to z żoną intuicyjnie.
Nie, bardzo dobrze, intuicyjnie.
Dobrze? Zawiodłem cię czy nie? Powiedziałem, że zrobię dobrą rzecz.
Ja byłem pewien, że zrobimy na pewno coś fajnego, ale też dużo dało nam to, że dobraliśmy te kolory. Także mi się wydaje, że na tak małym metrażu zrobiliśmy naprawdę kawał dobrej roboty i podejrzewam, że nikt w Polsce za bardzo czegoś podobnego nie ma.
Wiecie, na tak małej, bo myślę, że wiesz, jak ktoś buduje sobie basen za 500 tysięcy euro czy złotych olimpijski w domu, ma na to pieniądze, no to przebija taki projekt.
Tak. O nie, no to tak.
Ale za kilkadziesiąt tysięcy złotych zrobić sobie na 10 lat miejsce dla całej rodziny, bo tu wczoraj dzieciaki, czy ja, czy żona, czy rodzinka przychodzi, to myślę, że za kilkadziesiąt tysięcy złotych zrobić sobie swoją małą taką Tajlandię.
Oczywiście.
Jedni będą się śmiać, że to chuj nie spa, jedni powiedzą, że fajny pomysł, ale dla mnie prywatnie więcej jest korzyści z tego ogródeczka niż ze wszystkich mieszkań pod wynajem razem wziętych, jeżeli chodzi o korzyści dla ciała.
O korzyści. Oczywiście. Do takiego akurat modelu wejdzie 6-8 osób, prawie tak, czyli twoje 6 osób, spokojnie siedzimy, relaksujemy się, jakaś herbatka.
Słowo na chawy pikant. 6, tak, 6 wygodnie. Jeszcze Krzysztofie, bo jesteś przedsiębiorcą, teraz no, budujecie firmę, ja robię swoje, moi widzowie, przecież rozwijamy się wszyscy finansowo. Był u mnie prezes Arche, Władysław Grochowski, człowiek bardzo doświadczony życiowo. Ja mówię, co pana inspiruje tak do działania? Mówi, kontakt z przyrodą.
Tutaj sobie pierwszy raz uświadomiłem, że mogę patrzeć na niebo.
No.
No bo na Mazurach jedziesz tym skuterem czy tym jachtem, wiesz, łowisz ryby.
Dokładnie.
Możesz, zobacz, jaki jest kolor nieba.
Tak.
Możesz popatrzeć na te drzewa. No kto normalny?
Ale Kuba, jeszcze zobaczysz zimą jak będzie. Zimą to jest po prostu
Słuchaj, patrzysz na te roślinki, jest odrobina wiatru i właśnie pan Władysław powiedział, kontakt z przyrodą.
kontakt z przyrodą.
To daje ci energię, nie muzyka, wiesz, techno, nie Ferrari, tylko to, żeby można chwileńkę, bo jesteśmy tylko niestety albo aż ludźmi. Ja chcę bardzo pochwalić panów, chcę podziękować za wyrozumiałość, bo to trwało naprawdę sporo, sporo czasu, a was zachęcić. Krzysztof fajnie powiedziałeś, nie jesteście jedyną firmą, która robi sauny, prawda?
Nie, absolutnie, oczywiście.
A przy wyborze powiedz, czym się kierować, jak już, jak nie Polska Bania, to kto?
<laughs> Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Po prostu kontakt z klientem, szczerość, trzeba wszystkie pokazać plusy, minusy. Po prostu być szczerym i mówić, jaka jest prawda, a nie tam oszukiwać, że wszystko jest, nie wiem, pięknie, ładnie i nic nie trzeba przy tym robić, martwić się, a woda zawsze będzie taka jak u ciebie.
No nie.
Trzeba przy tym troszkę pochodzić, użyć odpowiedniej chemii.
No to co trzeba robić? Krzysztofie, co trzeba robić? Bo nauczyłeś nas tego, ta woda rzeczywiście oprócz tutaj pszczoły denatki, wszystko jest dobrze.
Tak. Jakiegoś tam... Dokładnie.
Ta woda potrafi naprawdę 2-3 miesiące być ok.
Tylko jest jeden minus. Trzeba po prostu częściej badać tą wodę, mierzyć pH wody, więcej tabletek wrzucać, prawda?
Tak jest. pH. Takie szkolenie, moi drodzy, miałem, takie tutaj zestawik mały, plastikowy pojemniczek, pH się wyświetla, dosypujemy tutaj tej chemii.
Tak.
A powiedz, jakbyśmy chcieli jakieś sole fajne takie, można?
Oczywiście, akurat u ciebie jest taka grzałka, że można, jest to grzałka tytanowa, także można wszelkiego rodzaju sole, nie wiem, olejki, wszystko można dodawać.
Dokładnie. Czyli może woda pachnieć, może nas leczyć i jeszcze sprawiać bardzo fajne, nie wiem, taką ucztę dla wszystkich chyba zmysłów.
Tak jest. Dokładnie.
Bo tą wodę się czuje.
Dokładnie.
No z wody wyszliśmy, no to powiedz jakieś minusy w takim razie tego biznesu.
Minusy tego biznesu?
Tak.
Nie wiem, na razie nie dostrzegam żadnych minusów. Według mnie są same plusy, są plusy ujemne i plusy dodatnie, czy jak tak się to mówi.
Ja Wam powiem jeszcze od strony kupującego. Samo urządzenie to są deski, kawałek elektryki, bali i tak dalej. Natomiast laik taki jak ja po prostu nie wiedział kompletnie, jak się za to wziąć. Stąd niby szybka transakcja, ale telefonów było. Czy tutaj, jak to ma być zrobione. To parę błędów i naprawdę byłoby źle. Czyli gdzie ma być spuszczanie wody, gdzie podłączenie wody, gdzie podłączenie prądu, jaka siła.
Tak, ale dlatego...
Więc myślę, że sama balia to jest wartość tam X, bo to uczymy się też na kanale przedsiębiorczości, że to nie jest problem opitolić komuś jak gdyby sprzęt, natomiast myślę, że robotą takiej firmy jak wasza jest poinstruowanie klienta, jak Jak to zrobić, gdzie to zrobić?
Mhm. Oczywiście. Dokładnie, bo akurat u Ciebie w Twoim przypadku już nie dało się wstawić mocniejszej grzałki. Moglibyśmy to zrobić, ale już sieć nie wytrzyma i musieliśmy to wszystko zbilansować. Sauna też potrzebuje dużego pieca z tego względu, że ma dosyć dużą kubaturę w środku i nie mogliśmy tu szaleć z grzałkami, dlatego wszystko trzeba było dobrać odpowiednio z Twoim elektrykiem. Tak jak mówisz, tam zrobić ujście wody, tutaj zrobić grzałki, żeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby działało, tak?
Jak nie macie, bo takie jeszcze ja to jestem taki bardziej ludzki, ty bardziej techniczny, biznesowy, ale to jest naprawdę fajna rzecz, żeby, moi drodzy, zapraszać znajomych, zapraszać członków rodziny i miejsce, gdzie można pobyć bez telefonu razem. Tu się ciężko korzysta z telefonu, bo jak telefon spadnie, no to jest po telefonie. Często nawet przy obiedzie się z tego korzysta. To jest miejsce, gdzie można sobie po prostu pobyć w kilka osób blisko.
Oczywiście.
Jest to, Krzysztof, uczucie. Nie to, że ja o tym zapomniałem, ale przypominam sobie, że można te momenty, wiesz, w życiu znajdować. Także no, chylę czoła, trzymam kciuki za wszystkie firmy, które produkują sauny, mniejsze, większe, bo to jest fantastyczna branża i myślę bardzo, bardzo przyszłościowa.
Oczywiście.
A Krzysiu akurat tutaj z Michałem się sprawdzili, więc chyba mogę Was polecić.
Tak, dziękujemy.
I tyle. I to widzimy się na wielkiej integracji. A jaki macie plan, powiedz?
Widzimy się na wielkiej integracji.
Weźmiecie takie na wielką integrację?
Oj, nie wiem, czy mogę zdradzać wszystkie plany, ale będą na pewno 3 i będą jeszcze niespodzianki.
A co będzie, jaka niespodzianka?
A niespodzianki będą w środku i zobaczą je ci, którzy będą na wielkiej integracji.
Niespodzianka w środku? No to będzie można się pokąpać. Partnerem odcinka jest firma Logbar, producent domów energooszczędnych. Więcej informacji na www.domwceniemieszkania.pl. I na koniec, kochani, konkurs od prezesów, od właścicieli Polskiej Bani.
Konkurs.
Co jest do wygrania?
Do wygrania jest beczka do schładzania.
Chodź tutaj, taka beczka u Was?
Taka beczka kosztuje około 3000 zł.
Mhm.
Z przykrywką, ze schodami, bez wody.
Mhm.
I konkurs polega na tym, że kto wymyśli jakieś fajne hasło reklamowe i dostanie najwięcej lajków, to osobiście ją przywieziemy i wręczymy. Nieważne, czy to będą Mazury, Góry, czy Szczecin.
Prosimy z Portugalii tylko nie pisać komentarzy.
Tak.
Z Portugalii i z Sycylii.
Cała Polska, nie ma problemu, przywieziemy osobiście, wręczymy, będziemy bardzo zadowoleni. Coś też z Podlasia przywieziemy jako dodatek.
I duch puszczy jeszcze. Czyli macie, moi drodzy, beczkę do chłodzenia, macie litr ducha puszczy.
Musi być.
Dla dziadka, wujka, przecież nie dla siebie.
Oczywiście.
I tyle. No i myślę, że mamy to, Krzysztofie.
Tak?
Kolejny projekt uwalczony, chwila nieuwagi i znowu sukces. No ale tak już jest.
I znowu sukces. Dziękujemy jeszcze raz.
Dzięki, dzięki Krzysztof wielkie.
Trzymajcie się.
Chyba o wszystkim wiemy, oprócz do kiedy konkurs trwa. Koniec września?
Do końca września. Możemy tak zrobić.
Do końca września. Piszcie pod spodem komentarze, może nawet nie hasło, po co coś takiego mieć?
Dokładnie.
Co wam daje, co może dać jacuzzi, co może dać beczka, czy warto się tym ciepłem, zimnem stymulować, a jeżeli jakieś hasło reklamowe wpadnie wam do głowy, tak, To jesteście otwarci.
Jesteśmy otwarci, nie ma problemu.
Zwycięża ten, czyj komentarz będzie miał najwięcej łapek w górze pod tym filmem. Kurde, aż mi się gęba śmieje. Ale to chyba dobrze.
Chyba dobrze.
Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia gdzieś w saunie. Hej.
Do zobaczenia.